Nie nowości, tylko raczej klienci poszukują te odmiany, które były kiedyś i które pamiętają jeszcze z dzieciństwa, z ogrodów babci i swoich mam.
Jabłonka, w zasadzie cały przegląd owocówki, gruszka, śliwka, wisienka, czereśnia, morela.
Mamy tutaj i wystawców, i odwiedzających nie tylko z województwa podlaskiego, ale też i z innych województw.
To jest taki asortyment papryczki i pomidora do ogrodu zimowego w mieszkaniu i do tego, by mieć papryczkę ostrą i pomidora w grudniu, w styczniu własnego. Nie biegamy wówczas po jednego pomidorka, którego potrzebujemy do sałatki, tylko mamy jedną papryczkę, dwie, trzy i pomidorka na co dzień w własnym ogródku zimowym. Zioła, które są bardzo przydatne w kuchni. Najczęściej wybieramy takie zioła, które są wieloletnie, czyli wówczas są ta zasada, że kupujemy je raz na jakiś czas i możemy z nich korzystać w kuchni. To są tymianki, majranki, rozmaryny, które trzeba przechować, ale w mieszkaniu i zioła takie, które są ziołami leczniczymi. U mnie obecnie na stanowisku są zioła lecznicze takie jak werbena cytrynowa, zioło Azteków, jest bylica, Boże drzewko, jest to roślina piołunowatych, która jest bardzo przydatna dla naszego organizmu ze względu na to, że niszczą jedne, drugie i trzecie komórki nowotworowe. I to, co u mnie na stanowisku jest bardzo piękne, to róże. Róże, które rosną z własnego systemu korzeniowego i mamy róże takie, które rosną do 1 metra, do 1,5 metra i takie, które są pnące przy ładnych, pięknych pergolach.
Na jednej łodydze jest kilka kwiatów, tylko należy pamiętać, że przez to, że tych kwiatów jest więcej z jednej cebulki, więc one będą automatycznie troszeczkę też i mniejsze. Ale posadzone kilka w gromadzie tworzą piękny bukiet. No w tym roku największym zainteresowaniem cieszą się jednak chyba krokusy. Zdecydowanie krokusy. Niespecjalnie odmiany, chodzi o termin wzrostu, to są jedne z pierwszych, które kwitną już w lutym. Są to całkowicie rośliny całkowicie mrozoodporne. Po zakupie należy ją zakopać na wysokość, głębokość około 2-3 cm. No i wszystko. Generalnie wszystkie cebulki mają taką zaletę, że są właśnie wieloletnie, całkowicie mrozoodporne. Zakopujemy, no i wszystko. I czekamy na wiosnę, aż zakwitną. Po przekwitnięciu należy właściwie obciąć tylko kwiatostan, natomiast liście same opadną. Należy pamiętać o tym, że im bardziej wymyślna roślina, tym słabsza. Klientom polecam też piwonię. Jest to nasza polska piwonia, całkowicie mrozoodporna. Jest to tam właśnie w tym górnym rzędzie, tam, tam, tam. Nasza polska piwonia jest roślina również całkowicie mrozoodporna. No i oczywiście wraca moda na piwonie, się cieszą coraz większym powodzeniem, na nowo.
Już 29. edycja jesiennych targów ogrodniczych To wydarzenie, które mam nadzieję, że wzrosło w świadomości naszych odwiedzających i co roku, no może nie z niecierpliwością, ale przynajmniej zawsze dowiadują się, czy w tym roku będzie też edycja jesienna i kiedy ona będzie. My zawsze to ogłaszamy w odpowiednim czasie, ale myślę, że targi już jakby żyją własnym życiem i są znane lokalnej społeczności, nie tylko lokalnej, bo mamy tutaj i wystawców, i odwiedzających nie tylko z województwa podlaskiego, ale też i z innych województw, co nas cieszy bardzo, że tak jak mówiłem, przyjęło się to i jakby no jest oczekiwanie na to wydarzenie. W tym roku rozbudowaliśmy to trochę o strefę kontaktów, która tutaj jest po mojej lewej stronie. Tutaj chcemy skojarzyć naszych drobnych wytwórców, producentów w ramach tak zwanych krótkich łańcuchów dostaw z odbiorcami produktów i półproduktów, czyli wszelkiego rodzaju sklepami, restauracjami, jadłodajniami, tymi, którzy po prostu mogą nabyć produkty od naszych lokalnych wytwórców, żeby nawiązali te kontakty. W tym roku mamy wydarzenie wzbogacone też o konkurs kulinarny szkół, też generalnie z naszych podlaskich produktów. Uczniowie bodajże z 5 szkół o profilu gastronomicznym teraz właśnie wydają tak zwane śniadanie w Szepietowie, zaś później będą prowadziły konkurs tak zwanego live cookingu. Odpowiednia komisja będzie to oceniała, później oceni to, co oni ugotują, uwarzą, no i wręczymy nagrody wszystkim uczestnikom.
Pojawiła się w Polsce w latach 70., została sprowadzona do Instytutu Sadownictwa Kwiaciarstwa do Skierniewic, stąd jej nazwa. Pochodzi z Ameryki Północnej i tak naprawdę jest hybrydą, mieszanką cytryny z pomelo i dzięki temu mamy wymiary takie, jak widać na załączonych obrazach. Generalnie jak każdy cytrus, im wyższa temperatura, im wyższa wilgotność, im większe nasłonecznienie latem, tym nam lepiej wzrasta, piękniej się prezentuje. Zimą niestety w naszych warunkach wymaga zachowania do pomieszczenia, gdzie tą temperaturę mamy dodatnią i dociera tam światło. U mnie najstarsza ma dobrze ponad 20 lat, natomiast jest to długowieczne drzewo, często gęsto powyżej 30 lat jest w stanie nam się prezentować.
Wczoraj na pewno Antonówka, bardzo dużo zapytań było o Antonówkę, kosztele, to stare są odmiany i nowe odmiany też potrafią cieszyć się zainteresowaniem. Tak jak tutaj widać, są to drzewka w doniczce, wybijamy drzewko z doniczki i z całą bryłą korzeniową wsadzimy do gruntu. Także tak to wygląda, prosta sprawa, można to zrobić o dowolnej porze roku ze względu na to, że jest to bryła przekorzeniona. Także śmiało wykopać tylko dziurę, posadzić. Oczywiście można zasilić jakimś Naturalnymi rzeczami typu obornik albo nawozy wieloskładnikowe, z tym, że to już wiosną, nie o tej porze roku. Jeśli chodzi o ceny, no to one od już co najmniej chyba 2-3 sezonów są na takim samym poziomie. Jest jednak ciężko, że tak powiem, podnieść tą cenę. Konkurencja jest dosyć spora. Każdy, wiadomo, chce towar swój sprzedać i raczej tutaj zwyżki żadnej nie było.